Kochana rodzina szensztacka skupiona przy Sanktuarium Zawierzenia w Bydgoszczy na Piaskach. Opatrzność Boża przyprowadziła mnie wczoraj, dzisiaj na to święte miejsce, które razem wspólnie budowaliśmy i duchowo, i materialnie przez wiele, wiele, wiele lat. I cieszę się bardzo, że mogę Was dzisiaj z tego świętego miejsca pozdrowić. Wszystkich, którzy tutaj byli, którzy teraz duchem są, chcę pozdrowić nos cum prolepia. Pragnę z serca podziękować moim współsiostrom, które na tym etapie historii tego sanktuarium i budowania rodziny szensztackiej w kościele lokalnym służą ruchowi szensztackiemu, poszczególnym jego stanom, grupom, że w tym czasie, który przypada nam wszystkim przeżywać, gdzie trudno jest dotrzeć wielu z Was fizycznie na to święte miejsce, podjęły tą inicjatywę, żeby korzystając z środków medialnych przybliżyć Wam to święte miejsce i spełnić tą z pewnością duchową tęsknotę, by tutaj być. Z serca im dziękuję i też korzystając z tych mediów mogę dzisiaj z tego świętego miejsca podziękować Wam za budowanie, chociaż w innej formie teraz, już duchowo, czy materialne wspieranie. To wszystko jest darem dla tego świętego miejsca, w którym Matka Boża obrała sobie tron i rozdziela łaski tym wszystkim, którzy przybywają fizycznie, ale też i duchowo. Nie możemy się spotkać z jednej strony, co byłoby wielką radością, ale z drugiej strony jednak możemy. Nic bez Was, kochani, również w tym czasie, takim, który Pan Bóg pozwala nam teraz przeżywać. Nie jest to dla nikogo z nas prosty czas, łatwy. Można by było powiedzieć, że to jest czas in blanco. Nie wiemy, czy możemy coś zaplanować, czy to będzie miało miejsce. Nie wiemy, co nas jutro czy dzisiaj wieczór spotka. Nie wiemy, czy i jak będzie wyglądała ta uroczystość i kolejna rocznica powstania tego sanktuarium. Ale najważniejsze jest to, że duchowo się przygotowujemy.
I chyba nigdy to miejsce, to Sanktuarium Zawierzenia, w którym tak wiele doświadczyliśmy łask, właśnie zawierzenia Bogu, Bożemu prowadzeniu, zawierzenia Matce Bożej, naszej kochanej MTA, to sanktuarium nie miało tak wielkiego znaczenia, jak w tym czasie niepewności i pandemii. Z jednej strony na pewno każdy z nas, otwierając swoje serce na wsparcie Matki Bożej, powinien ciągle na nowo uczyć się życia w tej niepewności. W tym względzie, żeby ta niepewność nie kurczyła w nas czegoś duchowo, nie zamykała nas na siebie, bo nie będąc nawet ze sobą fizycznie, możemy być bardzo blisko zarówno Matki Bożej tutaj, jak i siebie wzajemnie w wielkiej tej rodzinie szensztackiej skupionej przy tym sanktuarium. Ale tego ducha zawierzenia potrzeba nam z tego miejsca, umocnienia, pogłębienia. I kochani, tego bardzo z głębi serca każdemu z Was, do kogo dotrze to przesłanie, chciałabym życzyć. Jesteśmy tutaj wszyscy razem skupieni duchowo ze względu na to, że Maryja wybrała nas na narzędzia, byśmy to miejsce zbudowali fizycznie, ale budowali dalej duchowo. I tutaj ona chce naszego ducha wzmacniać i pogłębiać. Naszego ducha in blanco, zawierzenia. To miejsce jest z tym związane. Maryjo, ufam Tobie. Maryjo, polegam na Tobie. Maria chce nas prowadzić swoją drogą zawierzenia do tego, żeby każdy z nas w głębi serca i w tej rzeczywistości, jaką ona jest, mógł też powiedzieć do jej Syna, naszego Pana, Zbawiciela i Odkupiciela: Jezu, ufam Tobie. I dlatego też, kochani, zapraszam Was do duchowego pielgrzymowania, do tego miejsca, by umocnić swojego ducha zawierzenia. Matka Boża nie boi się pandemii. Matka Boża przygotowała dla każdego z Was tutaj dary. Ważne, byśmy byli tutaj duchowo. Duchowe pielgrzymowanie na to święte miejsce dla każdego z nas jest bardzo ważne. Ja też ogromnie cieszę się, że w tej drodze do Sanktuarium Przymierza, Sanktuarium Wierności mogłam zatrzymać się w tym miejscu i umocnić swojego ducha zawierzenia, czy zabrać w sercu w tym spotkaniu z Matką Bożą, Królową Zawierzenia, tego ducha do moich współsióstr i tych wszystkich, których spotkam na drodze mojego powołania. Dlatego też, kochani, życzę każdemu z Was, żeby w tym duchowym spotkaniu z Matką Bożą umocnił się nasz duch, który się przekłada bardzo konkretnie na to, że wzrasta nasza wiara, Wzrasta i pogłębia się nasza nadzieja, ale przede wszystkim wzrasta nasza miłość. Miłość do Boga, do Matki Bożej i do człowieka, tego najbliższego, w którym żyjemy. I na koniec chciałabym się podzielić jeszcze takim przesłaniem, które osobiście mnie dotknęło w związku z moją obecnością online w Szensztacie niedawno. Miałyśmy spotkanie takie międzynarodowe. I dosłyszałam takie słowa, które chcę Wam powtórzyć, że jeżeli wielu małych ludzi w wielu małych miejscach czyni małe dobro, to wtedy zmienia się oblicze świata. I kochani, z głębi serca dziękuję Wam za to, że na tym małym, a teraz już wielkim miejscu tworzyliście to małe dobro. Wyrosło wielkie dobro, bo w tym sanktuarium jest Maryja. Czeka na każdego pielgrzyma, żeby zmienić oblicze jego życia, zmienić oblicze bydgoskiej ziemi, ale też i szerzej. I dlatego miejmy w sercu tą wielką radość i tą wielką taką Bożą satysfakcję, że to miejsce mogliśmy budować, to miejsce możemy duchowo dalej budować, a Matka Boża umacnia naszego ducha zawierzenia. Dziękuję Wam, że jesteście mali, tworzycie małe dobro, ale Matka Boża nasze małe dobro, które ofiarujemy jej przez skarbiec łask i budując duchowo to miejsce, przemienia wielkie dobro dla każdego człowieka, dla tych, z którymi ona spotyka się i pragnie ich prowadzić do Boga. Nos cum prole pia.